Cześć panowie! Dzisiaj odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie, czyli jak używać matowych glinek do włosów, tak żeby dały nam jak najwięcej kontroli i chwytu. Pokażę też kilka moich protipów, które mogą Wam ułatwić układanie włosów przy pomocy tego typu produktów. Także ja jestem Paweł, witam Was na kanale DlaGentlemana i zapraszam do oglądania. I w dzisiejszym filmie, pokazując jak używać matowych glinek, będę się posiłkował glinką Tortuga od RareCrafta. Jest to wodna glinka, która jest naprawdę chyba najbardziej uniwersalnym produktem od RareCrafta, bo sprawdzi się do takich krótszych fryzur, typu na przykład crop, crew cut czy quiff, ale też do trochę dłuższych cięć, typu na przykład side part, pompadour czy slick back. No i jest to glinka na bazie wody, więc będzie bardzo łatwo się zmywać, nie będzie tutaj żadnego problemu. W odróżnieniu od glinek woskowych, które mają troszkę trudniejsze zmywanie, też inaczej się nimi pracuje, więc myślę, że po prostu nagram osobny film za jakiś czas o tym, jak używać glinek woskowych. Także obserwujcie ten profil, żeby być na bieżąco i nie przegapić też tego filmu. A dzisiaj się skupimy na glinkach wodnych i jak z nich właściwie korzystać. I część z Was może się pewnie zastanawiać, czym się różni taka matowa pasta od matowej glinki i na przykład klasycznej pomady wodnej. Ja bym powiedział, że tak naprawdę matowe pasty i glinki to dość podobne do siebie produkty, będą miały podobne składy, ale jednak będą się różnić tym, jakie dają wykończenie na włosach i jak się z nimi po prostu pracuje, bo moim zdaniem matowe pasty będą trochę lżejsze na włosach, będą dawały trochę bardziej matowe wykończenie, ale jednocześnie też szybciej zastygają na tych włosach, więc tutaj aplikacja może być trochę trudniejsza, szczególnie jeżeli mamy dłuższe włosy, natomiast matowe glinki, one będą miały tę aplikację trochę łatwiejszą. Oprócz tego dają też taką fajną, mięsistą teksturę, którą ja bardzo lubię. Mogą nie być aż tak lekkie jak taka matowa pasta, więc mimo że te składy są podobne, mimo że będziemy ich używać do w miarę podobnych fryzur, to jednak część z Was może bardziej wybierać matową glinkę od pasty. I jeżeli chodzi o porównanie matowych glinek do klasycznych pomad wodnych, to tak naprawdę moim zdaniem to są produkty z zupełnie różnych fryzur, dają zupełnie inne wykończenie na włosach, bo klasyczne pomady wodne będą nam dawały takie gładkie wykończenie z lekkim połyskiem, także idealne będzie do na przykład fryzur typu side part, do pompadura czy slickbacka. Natomiast w przypadku matowych glinek raczej będziemy tych produktów używać do na przykład takich nowoczesnych fryzur typu crop, quiff, więc myślę, że jeżeli lubicie mieć fryzurę, która po prostu trzyma się w jednej formie od rana aż do wieczora, to świetne będą klasyczne pomady wodne, a jeżeli wolicie właśnie ten luz, tą lekkość, tą naturalność, to te matowe glinki będą super. No i oczywiście w składzie glinek znajdziemy szereg takich pozytywnie działających na nasze włosy składników, typu na przykład naturalne wyciągi roślinne, woski, lanolinę, czy też glinkę kaolin, która daje nam właśnie to matowe wykończenie. No i przechodząc do tego, w jaki sposób właściwie układać te włosy przy pomocy tego typu produktów, Trzeba powiedzieć o tym, że tak naprawdę takim najważniejszym etapem układania naszej fryzury jest dobre suszenie, bo nasze włosy są najbardziej podatne na układanie, kiedy są jeszcze wilgotne, dlatego tutaj nie powinniśmy zapominać o tym etapie. No i też ja bardzo polecam zacząć myć włosy rano, a nie wieczorem, bo zauważyłem, że zupełnie inaczej te włosy się zachowują, kiedy je umyjemy wieczorem i z rana tylko je zmoczymy. I taką rzeczą, która bardzo pomoże nam w układaniu włosów podczas suszenia, będzie dobry prestyler do włosów. I jest to produkt, który nakładamy na wilgotne włosy, który ma za zadanie zwiększyć kontrolę nad tymi włosami, chwyt, objętość tych włosów i żeby już na etapie suszenia zauważyć po prostu, jaki jest ten kształt fryzury. No i wtedy ta matowa glinka, ten produkt końcowy będzie tylko takim wykończeniem tej fryzury, którą stworzyliśmy już na etapie suszenia. No i będziemy mogli go użyć mniej, przez to ta fryzura będzie naturalnie wyglądać. No i ja dzisiaj użyłem jako prestylera nowej pianki do włosów Tortuga od RareCrafta. To jest taka, myślę, że fajna rzecz, że mamy w RareCrafcie kilka linii zapachowych i kilka różnych produktów z tej samej linii, także nie ma takiego problemu, który miałem w przypadku innych marek pomad, że miałem problem z dopasowywaniem zapachów produktów, bo na przykład jedna pomada miała jeden zapach, prestyler inny, na przykład olejek do brody jeszcze inny. Także tutaj fajne jest to, że mamy zarówno prestyler, jak i pomadę w tym samym zapachu. I jeżeli chodzi o samą technikę suszenia tych włosów, to ja bym powiedział, że tak naprawdę to będzie trochę zależeć od naszej fryzury, ale taką ogólną zasadą będzie to, że będziemy nakierowywali te włosy w tę stronę, w którą chcemy, żeby się układały. Także jeżeli zaczesujecie te włosy do tyłu, to oczywiście będziemy suszyć te włosy pasmami, jedno po drugim. Ja zazwyczaj właśnie suszę od tyłu do przodu, żeby te wszystkie pasma były dobrze wysuszone. I tak przygotowana fryzura będzie wymagać tylko jedynie wykończenia, bo tak naprawdę nie powinniśmy zmuszać naszych włosów do tego, żeby układały się w tę stronę, w którą my chcemy, tylko raczej mamy je lekko nakierować, zgadzając się z tym ich naturalnym kierunkiem porostu, bo jeżeli tak naprawdę będziemy próbować je na siłę zmusić, żeby się układały w inną stronę niż się naturalnie układają, to niestety zawsze poniesiemy porażkę. Ja też widzę to po swoich włosach, mam generalnie dość trudne włosy, wszyscy barberzy mi to mówią i widzę po prostu, że musiałem się nauczyć szukać tego, w jaki sposób te włosy się naturalnie układają, więc tutaj o tym pamiętamy. Także przechodząc już do samej pracy z produktem, tutaj ja zauważyłem, że różne glinki będą miały różną gęstość, niektóre mogą mieć troszkę problem z wybieraniem się z opakowania, inne, tak jak Tortuga, raczej bezproblemowo będą się wyciągały.
Także tutaj po prostu trzeba potestować, ale nie ma czym się przejmować, jeżeli jakiś produkt będzie trochę gęstszy. No i polecam wybierać produkt kilkoma mniejszymi porcjami, a nie jedną dużą, bo wtedy o wiele łatwiej nam jest dobrać odpowiednią ilość tego produktu, łatwiej jest go też rozprowadzić, no i bez problemu jest dobrać odrobinę więcej, a kiedy nałożymy naraz za dużo, to ciężko jest jednak go zabrać. Po wybraniu rozprowadzamy glinkę po naszych dłoniach i tutaj coś, co jest bardzo ważne, to to, żeby nie rozcierać tego produktu za mocno, bo glinki wodne działają w ten sposób, że zaczynają łapać chwyt przez to, że ta woda z nich odparowuje, a więc wytwarzając to ciepło, rozcierając, pocierając tymi dłońmi, zacznie ta glinka chwytać i przez co no, zacznie działać za wcześnie, już przed nałożeniem tego produktu na włosy. Także raczej po prostu lekko rozprowadzamy produkt po dłoniach, tak żeby był na całej dłoni, żeby lepiej się rozprowadzał, nie było żadnych grudek, ale nie rozcieramy go za mocno. No i oczywiście przechodzimy do nałożenia go na nasze włosy i tutaj oczywiście nakładamy go tak, żeby rozprowadzić go po całych włosach. To jest takim bardzo częstym błędem początkujących, że nakładają głównie na przykład na grzywkę. No i też pamiętamy o tym, żeby ten produkt był rozprowadzany po całej długości włosa, a więc od nasady aż po końce, bo słyszałem, że część osób nakłada na przykład tylko po wierzchu, no i wtedy ta pomada nie będzie trzymać dobrze, bo wtedy to będzie działać w ten sposób, że jeżeli nałożymy ten produkt tylko po wierzchu, to stworzymy taką trochę skorupę, nie? I może to wyglądać na samym początku dobrze, ale tak naprawdę po pierwszych podmuchach wiatru wierzchnia warstwa tego produktu się może rozpaść. Jako że pod spodem nie będzie go, to tak naprawdę wszystko się bardzo szybko będzie rozpadać. No i jeżeli nie nałożymy tego produktu na całą długość, to też będziemy mieli problem z objętością, bo te włosy będą mocno obciążone na końcówkach, a nie będą utrwalone przy tej nasadzie, która po prostu nie będzie w stanie utrzymać tych włosów, więc nasza objętość bardzo szybko opadnie, nawet jeżeli użyjemy dobrego prestylera. Także to dobre nałożenie produktu jest naprawdę bardzo ważne i taką moją techniką nakładania tych glinek na nasze włosy jest to, żeby nakładać kilkoma mniejszymi porcjami. To tak jak powiedziałem wcześniej, pozwoli nam dobrać lepiej ilość produktu, lepiej go rozprowadzić, ale też pozwoli ułatwić jego aplikację, bo generalnie produkty matowe mogą mieć ją troszkę gorszą niż na przykład takie produkty z połyskiem, więc zauważyłem, że jeżeli nakładam na przykład nie na jedną, dwie porcje, tylko na, nie wiem, 3, 4 mniejsze, to ta aplikacja jest o wiele przyjemniejsza, o wiele łatwiejsza.
I też lubię te produkty nakładać takimi okrężnymi ruchami. Wtedy mam pewność, że ten produkt jest dobrze rozprowadzony, nie mam żadnych jakichś takich grudek, miejsc, gdzie jest go więcej, a w innych mniej. Także myślę, że to Wam się może fajnie sprawdzić. No i po nałożeniu pomady polecam te włosy rozczesać. Ja zazwyczaj używam takiego grzebienia z trochę szerszym rozstawem zębów, żeby łatwiej było te włosy przeczesywać. No i to przeczesanie tych włosów pozwoli ten produkt trochę lepiej rozprowadzić, ale też rozczesać ewentualnie jakieś splątane włosy. No i przechodząc do tego, w jaki sposób tak właściwie układać te włosy przy pomocy matowych glinek do włosów, to jakiś czas temu odkryłem metodę, która naprawdę odmieniła moje układanie, bo od zawsze szukałem sposobu na to, jak osiągnąć taki naturalny efekt na włosach, żebym mógł je przeczesywać w ciągu dnia, żeby te włosy po prostu tak luźno wyglądały. No ale niestety zawsze miałem z tym problem, aż do czasu, gdy spróbowałem podgrzać te włosy już po nałożeniu produktu na nie i wtedy ta glinka zupełnie inaczej zaczęła się zachowywać. Wtedy się bardziej połączyła z tymi włosami, więc zyskała jeszcze więcej takiej naturalności. Te włosy nie były tak obciążane, więc zyskały jeszcze więcej takiego uniesienia. No i naprawdę wtedy widzę, że jeżeli spróbuję tego sposobu, tej metody, to mogę je wielokrotnie przeczesywać w ciągu dnia bez utraty chwytu, a to niestety jest problemem w przypadku większości takich matowych produktów, czy to matowe pasty, czy glinki, więc naprawdę bardzo polecam spróbować tej metody, bo zupełnie odmienia działanie produktu i zauważyłem niestety, że będzie miało to takie dwa małe minusy, bo po pierwsze może obniżyć tam trochę poziom matowości produktu, a po drugie może jednak trochę zabrać chwytu tej pomadzie, więc jeżeli jest to dla Was problemem, to wtedy możecie po prostu odrobinę jeszcze nałożyć już na samym koniec produktu. Mi to bardzo ułatwia. Wtedy jest takim, myślę, że zdrowym balansem pomiędzy tym luźnym efektem, tą taką naturalnością, tym, że można przeczesywać te włosy, a właśnie tą pełną matowością fryzury i trochę lepszym chwytem. A takim standardowym sposobem na używanie tego typu produktów będzie po prostu po nałożeniu produktu na suche włosy, po prostu zaczęcie układania go, czy to przy pomocy dłoni, jeżeli na przykład mamy takie krótsze fryzury typu na przykład quiff albo crop, albo po prostu można ułożyć tę fryzurę grzebieniem. I zauważyłem jeszcze jedną taką rzecz, że jeżeli szukacie większego utrwalenia tej fryzury, może tego, żeby nie mieć takich odlatujących pojedynczych włosów, to wtedy polecam po prostu zwilżyć dłoń i przejechać tą dłonią po włosach, wtedy bardziej zarysujemy nasz przedziałek, podkreślimy to, no i nie będziemy mieli jakichś takich pojedynczych włosów, które gdzieś tam nam odlatują, więc jest to rzeczą, którą zazwyczaj używam, jeżeli czeszę na przykład side parta, tak jak dzisiaj. No i oczywiście powinniśmy pamiętać o tym, że jeżeli coś nam z tą fryzurą się stanie, jakieś pojedyncze pasma włosów się rozpadną, To wtedy możemy poprawić tę fryzurę przy pomocy odrobiny wody. Wystarczy po prostu zwilżyć nasze dłonie, wetrzeć to odrobinę wody w nasze włosy, tylko pamiętajmy, żeby nie nałożyć tej wody za dużo, bo jeżeli te włosy będą już takie zbyt mokre, to po wysuszeniu będziemy mieli jednak trochę może połysku, nie będzie to już taki full mat, ale jeżeli tylko odrobinę tej wody nałożymy, to nie stracimy żadnego matowego efektu, ale pomoże to nam rozpuścić naszą pomadę, rozpuścić naszą glinkę, bo tak jak powiedziałem wcześniej, one działają w ten sposób, że ta woda odparowuje i wtedy one nabierają chwytu, więc jeżeli po prostu ponownie dodamy odrobinę tej wody, to możemy ten produkt restylizować, poprawić te pasma, no i wtedy ponownie cieszyć się fryzurą taką, jaką oczekujemy. Także są to naprawdę bardzo wdzięczne produkty do pracy i jeżeli wiemy, w jaki sposób ich właściwie używać, to ułożymy naprawdę wiele świetnych fryzur, będą też bardzo uniwersalne, no i naprawdę nie będą nam sprawiać większego problemu. No i podsumujmy sobie to, co dzisiaj powiedzieliśmy. Czyli po pierwsze powinniśmy zadbać o dobre wysuszenie włosów, bo tak naprawdę nasze włosy są najbardziej podatne na układanie, kiedy są jeszcze wilgotne. Powinniśmy też używać dobrego prestylera, który zwiększy nam kontrolę nad włosami, zwiększy nam objętość i chwyt. Kiedy używamy glinki do włosów, to lepiej jest nie rozcierać jej przesadnie, żeby nie zaczęła łapać za wcześnie tego chwytu. No i oczywiście nakładamy produkt mniejszymi porcjami, żeby lepiej go rozprowadzić po całych włosach, żeby doszedł dosłownie wszędzie. No i po prostu też te mniejsze porcje pozwolą lepiej rozprowadzić go i lepiej dobrać ilość produktu. Ja polecam też wysuszyć te włosy już na sucho po nałożeniu pomady, a następnie dołożyć jeszcze odrobinę dla większego matu i chwytu. To naprawdę będzie fajną metodą, jeżeli szukacie takiego możliwie naturalnego wykończenia. A jeżeli lubicie bardziej czesane fryzury, to polecam po prostu wygładzić te włosy odrobiną wody i wtedy naprawdę będzie ona świetnie wyglądać. I oczywiście możemy restylizować te włosy przy pomocy odrobiny wody. No i dajcie znać, jakie są Wasze ulubione produkty do układania włosów. I jeżeli spodobał się ten film, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!